Kiedy ostatnio spojrzałeś w lustro i uśmiechnąłeś się do siebie? Jako ojcowie i mężczyźni często zapominamy o własnym dobrostanie, skupiając się na rodzinie i obowiązkach. Pamiętaj, że dbanie o siebie to nie egoizm, lecz fundament bycia lepszym tatą, mężem czy człowiekiem. Oto proste rady, które pomogą Ci odnaleźć radość w codzienności. Pierwsza, codzienna chwila dla siebie. Znajdź choćby dziesięć minut dziennie na aktywność, która sprawia Ci przyjemność. Czy to poranna kawa w ciszy, krótki spacer, czy ulubiona muzyka. Te małe rytuały pomagają naładować baterię i zyskać pozytywne nastawienie. Dwa. Praktykuj wdzięczność. Każdego dnia pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Może to być uśmiech dziecka, wsparcie partnerki czy sukces w pracy. Świadome docenianie pozytywnych aspektów życia wzmacnia poczucie szczęścia i spełnienia. Pamiętaj, że szczęśliwy ojciec to szczęśliwa rodzina. Dbając o siebie, dajesz najlepszy przykład swoim dzieciom, ucząc ich, jak ważna jest troska o własne samopoczucie i emocje. Zacznij już dziś. Wybierz jedną z tych rad i wprowadź ją w życie. Podziel się w komentarzu. Jakie masz sposoby na odnalezienie radości w codzienności? Twoje doświadczenia mogą inspirować innych ojców.